Kręglarskie zawirowania na rynku transferowym. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś porozmawiamy troszkę o transferach, a dzieje się ostatnio na rynku. Oczywiście nie wszystkie informacje będą potwierdzone. To są też nasze dywagacje, niektóre plotki.
Część informacji z pierwszej ręki, ale nie do końca potwierdzone, więc
Tak. Jak to bywa na naszym tutaj świecie kręglarskim, no nie ma wielu dziennikarzy, którzy łapią przecieki od jakichś agentów i menadżerów i tak dalej, więc to są po prostu takie informacje, które gdzieś tam nam wpadły w ręce. Z dosyć, dosyć dobrych źródeł, ale wiadomo, może się jeszcze do tego czasu coś odmienić. Zanim przejdziemy do odcinka, oczywiście przypominamy o subskrypcji, łapka w górę. Zaglądajcie też na nasze social media.
tak jest. I przechodzimy do meritum, czyli do samych transferów, o tych głośnych nazwiskach. Pierwsze nazwisko, o którym na pewno musimy wspomnieć, to potwierdzenie: Erik Kuna przechodzi do Neumarktu, tak jak się spodziewaliśmy. Ta zmiana obywatelstwa Tamasa Kisza wiązała się z tym, żeby właśnie jeden więcej obcokrajowiec mógł grać w drużynie włoskiej, chociaż źródło od prezesa, że podczas Mistrzostw Świata, podczas konferencji była przegłosowywana taka propozycja, żeby w ligach mogło grać aż trzech zawodników z obcych krajów.
Tak, tak. Ale jednak to nie przeszło, nie udało się.
No, głównie było to forsowane, wiadomo, przez kluby topowe.
Tak, tak.
Natomiast wydaje mi się, że no, dla tych słabszych klubów, dla tych słabszych lig, wyciąganie takich zawodników, zwłaszcza młodych, z różnych krajów, które troszeczkę słabiej stoją.
Tak jest. Całe szczęście, że to nie przeszło generalnie. No i dużo, dużo też ciekawych rzeczy tam też zostało na tej konferencji powiedzianych, ale to podejrzewam, że powie prezes w jakimś odcinku, w którym się pojawi.
No. Tak jest. No to jeśli chodzi o te podwórko, to tyle. Dużo oczywiście transferów na scenie niemieckiej, jednak najmocniejsza liga, więc tutaj tych transferów jest wiele.
Tak, tak, tutaj przetasowania, bo tym bardziej, że Cerbs też teraz widział w tym sezonie, że bardzo zagrażały mu inne drużyny niemieckie.
Tak, i
No i tutaj zaczyna się mieszać w tym niemieckim kotle.
zwłaszcza mówi się dużo o te sukcesy, chociażby sam ten wynik, te 4200, który pacnęli bez swoich stranieri.
Tak. Tak jest.
Mówi się troszeczkę gdzieś tam o odsuwaniu Roberta Ernisiego i Igora Kowacicia.
Tak, tak. No, nie wiemy jeszcze, ale Serbowie no ponoć.
Ile w tym prawdy, nie wiemy, natomiast no Serbowie ponoć są troszeczkę, ich pozycja nie jest pewna na przyszły sezon.
No i Cerbs chce zainwestować, można powiedzieć, że w swoich zawodników niemieckich, tak?
W swoich zawodników, tak, głównie chcą się teraz na Niemcach opierać. Potwierdzone, że Alex Karl przechodzi, czyli rewelacja z Mistrzostw Świata z Kranj i z Kamnika. Znaczy z Kranj, tak?
Ojej, to <clears throat> nie pamiętam szczerze.
Tak, tam złoty medal chyba.
Znaczy z tego, co dowiedzieliśmy się, raczej on będzie przymierzany do drugiej drużyny Zerbstu.
Na początku na pewno będzie wprowadzany w drugiej drużynie, ale no...
Po prostu chyba też to jest taki ruch ku temu, by był powoływany do kadry dalej, bo gdzieś tam mówi się, że gra w trochę za słabym zespole.
Mhm. No tak. Wiem, że była opcja, żeby tam jeszcze do innych klubów miał przechodzić, ale ostatecznie Zerbst go, jakby to powiedzieć, klepnął.
Tak jest, tak jest. No jeśli chodzi o Zerbst, no to szykuje się powrót.
No to też mówi się wiele o powrocie Floriana Fritzmana, który spędził 2 sezony chyba, tak? W Breitengiesbach.
Tak.
No i ma wrócić do czerwono-białych, aby ich wzmocnić.
Co w sumie nie ma w tym nic dziwnego po tych mistrzostwach, które zagrał.
No, zwłaszcza po tych mistrzostwach już, nie? Chociaż mówiło się już chyba o tym jeszcze przed mistrzostwami samymi, ale no, mistrzostwa tylko potwierdzają jego obecną formę i
Tak. Ale to jest ciekawe właściwie, czy to dojdzie do skutku, no bo jakby odchodził z Zerbstu i tam było takie wytłumaczenie, że sprawy rodzinne, praca i tak dalej, to mu tam nie do końca pasowało.
no może była jakaś, wiesz, chwilowa sytuacja, która po prostu mu nie odpowiadała.
Ale może też ten jego poziom już jest taki, że sam zauważył, że warto inwestować w siebie może, no i...
No.
No to tylko dywagacje.
To nasze dywagacje. Jeśli chodzi o drużynę Hallberg Moss, to też dwa wzmocnienia na takim wewnątrzkrajowe jakby. Lukas Funk trafia do Hallberg Mossu oraz Dirnberger.
Matthias Dirnberger, okej.
Tak jest.
No czyli no młody, dobry zawodnik, tak, junior z U23, no i doświadczony Dirnberger, który no też jest klasowym zawodnikiem.
Mhm.
Także no to też taka drużyna, która jak powiesz o tej drużynie, to nie myślisz o niej jako czołówka Bundesligi, a może w tym sezonie gdzieś tam mogą zamieszać w tym przyszłym sezonie.
Może gdzieś tam o pierwszą trójkę, no dokładnie. No i też zawodnik, który bardzo dobrze pokazał się na Mistrzostwach Świata, tych obecnych w Estonii, Daniel Bart przechodzi do Wernburga. Zawodnik, z którym nie mamy zbyt dobrych wspomnień z racji tej całej w 29 wójcie, ale no, życzymy powodzenia oczywiście w nowych barwach.
Z Manchester United. No tak, tak. Ciekawe, nie? Że z Bambergu odchodzi Bamberg, przecież dobra drużyna.
Dobra drużyna, ale być może wiesz, jednak w Bambergu więcej jest takich zawodników na równym poziomie, a jednak jak przychodzisz troszeczkę do słabszego zespołu, to jednak jesteś w stanie podnieść jakościowo tą drużynę i jakoś tak moralnie też się troszeczkę podbudować.
No możliwe, możliwe. No my do końca tego nie rozumiemy, bo nasza liga ma 5 drużyn i...
<laughs> No, przejście do jakiejkolwiek to już jest.
Tak. Co dalej na liście?
Co dalej na liście? Mamy Zadar, który się wzmacnia. Ściągają Radovana Vlajkova do siebie, czyli Serba, który grał
Czy grał w Gdzie on grał?
W Hallbergmoosie, o którym już dzisiaj mówiliśmy, w Hallbergmoosie w lidze niemieckiej grywał sobie Radovan, a teraz trafia do ligi chorwackiej, do której też drużyny na 100% trafia Hrvoje Marinović.
Już to na 100%.
Ten transfer już został potwierdzony również na koncie.
Ja generalnie myślałem, że Hrvoje będzie całe życie grał w Mertojaku.
A widzisz, tutaj cię zaskoczył.
A Zadar się zbroi strasznie chyba. Chcą tą ligę wygrać i chcą wrócić do być znowu taką potęgą, jaką byli.
No, dokładnie. Ciekawe, jak rozwiążą sprawę tych obcokrajowców, bo mamy tam przecież Borisa Benedika i Czongora Barania, którzy tam grywali już w zeszłym sezonie, a teraz jeszcze dochodzi do tego właśnie Vlajkov, więc może Benedik bardziej się skupi na jakimś trenowaniu, występach w niektórych na przykład meczach, może coś takiego.
Tak, bo trzech. Tak jest. No może.
No zobaczymy, jak to będzie. No i taki chyba najgłośniejszy transfer, jaki się wydarza, to Bojan Vlakevski ściąga do swojej drużyny swojego
A, no tak. Kumpla.
kumpla z reprezentacji narodowej, czyli Alena Kujundzicia, rewelacja tych mistrzostw świata, wicemistrz świata, trafia do potęgi z Neunkirchen, o którym rok temu mówiliśmy, że się ekipa robi konkretna tam i mają szansę powalczyć w Champions League.
Z kadry. Tak, tak. Teraz jeszcze bardziej konkretna ta ekipa się robi.
No.
Czyli de facto Mertojak jest osłabiany. Mertojak jest... Zapresić jest osłabiany tak naprawdę.
Zaprosić sobie, no.
Tak jak i Podbrezowa, jak odchodzi Kuna, więc tu w ogóle jestem ciekaw, jak sobie poradzą te topowe drużyny Podbrezowa, Zapresić przez te transfery.
No, zobaczymy, jakie będą jeszcze tamte.
Bo one na pewno też jakieś te drużyny ruchy wykonają, podejrzewam, no bo raczej nie wyobrażam sobie, że tak zostaną.
No tak.
Jeszcze mamy kogoś na liście?
Na liście, no mówiliśmy o Kunie, Rostislav Gorecki, że jest prawdopodobne przejście do Trsteny i tu mamy też taką małą zagwozdkę, bo wiem, że w Trstenie, a tak, Iwanczek wraca do Trsteny po przygodzie w austriackiej lidze, natomiast no, Gorecki to Czech.
A, właśnie. Iwanczek jeszcze ma wrócić do Trsteny.
Jak wiemy, mamy ten limit dwóch obcokrajowców.
Tak, mamy Konopkę, mamy Szulca.
Mamy Konopkę Szulca, więc dwóch Polaków. No i teraz przychodzi jeszcze Czech. Pytanie, no jak to się ma...
Prawdopodobnie przychodzi, bo to nie jest wiadomo.
No, prawdopodobnie. Pytanie, jak to się ma do tej właśnie zasady tych obcokrajowców, no bo jednak to jest liga łączona, czesko-słowacka, no ale przepisy międzynarodowe tak naprawdę to też trochę wykluczają, bo nie wiem, oni pewnie co sezon muszą też wnioskować o to, że grają taką ligę łączoną.
No właśnie. No pewnie tak. No ciekawe, to może być ciekawe.
No ciekawe rozwiązanie, a...
Ale no swoją drogą, no Trstena, jeśli teraz tak jest, będzie osłabiony Podbrezowa, no zobaczymy, co zrobi Podbrezowa, no to Trstena, no w końcu duże szanse na zdobycie mistrzostwa. Znaczy co sezon mają bardzo duże szanse, co sezon trochę brakuje po prostu.
No tak. Doświadczenie w Champions League już jest nabywane, więc chociaż no w tym sezonie to
Tak. Tak, no ta Podbrezowa zawsze troszkę ucieka, ale życzymy Polakom zdobycia mistrzostwa Interligi i też zaistnienia wyżej w Lidze Mistrzów.
nie trzeba było różnie. Tak jest.
Chyba to na tyle.
No jeśli chodzi o transfery, to tyle. Przygotowaliśmy. Jak się pojawią jeszcze jakieś bomby, to na pewno z nimi wrócimy do Was. A na ten moment to tyle.
To dziękujemy za dzisiejszy odcinek i trzymajcie się, do zobaczenia.
Hej!